A co ona trzyma tam tą łapuszką? Patrzcie. Co ona tu trzyma? Lipkę? Proszę oddać lipkę. Proszę oddać lipkę. Łapuszka. Patrzcie, jak leży grzecznie. Patrzcie, jak leży grzecznie. Kochana się nie rusza nawet, patrzcie. Kochaniutka, tak jest gorąco, że leży i się nie rusza, kochana. No, malusieńka. Patrzcie, uszko. Kropeczka. Kropeczka nasza kochana. Patrzcie. Rzadko, żeby który kot był taki spokojny, co? Patrzcie. Oswojona sto procent. No, jest duszno, co? Kropka. Wiaterek, ale fajnie. Kropka leży sobie, oblizuje się jeszcze, kochaniutka. <laughs> Ani nie ma w myślach, żeby ugryźć czy udrapnąć. Nie, nie, nie. To nie w jej stylu. To nie w jej stylu, co? Misia. Misia. Misiulka malutka. Misiulka malutka. Misiulka. Pokaż, jak się bawisz. Nie chce się bawić, nic, nie rusza się.